Cześć wszystkim, mam na imię Marcin i jestem menadżerem Świata Saun w Termach Maltańskich, a także saunamistrzem. A przynajmniej staram się pogodzić te dwie funkcje. <laughs> E, tak, to najczęściej zadawane pytanie a propos tego, czym się zajmujemy. E, otóż nie. E, nie chodzi o to. Mm, takie rzeczy, z tego co wiem, e, gdzieś na wschodzie są praktykowane, ale nie u nas. E, zawód saunamistrza wywodzi się z zachodu, z zachodu Europy. E, I polega na byciu gospodarzem w saunie. Także trzeba po prostu umilić pobyt klientom. Seans parowy, taki jaki serwujemy klientom na co dzień, jest to seans z nastawieniem na konkretne korzyści, czyli skupiamy się wtedy na inhalacji bądź na pobudzeniu czy relaksacji. Natomiast seans mistrzowski tutaj polega na zrobieniu show, teatru. Musimy się wcielić w jakąś postać, także pokazać temat, zachęcić klientów do tego, aby po prostu uwierzyli w naszą historię, aby, aby byli jakby czynnymi bardziej saunowiczami niż tylko biernie, biernie się temu przyglądali. Także no jest tutaj charyzma saunamistrza bardzo ważna i, no i pomysł, i kreatywność. Są potrzebne gadżety, przebrania, choreografia oraz scenografia w saunie. No i po prostu bawimy się tym. Mistrzowskie seanse pokazowe ocenia profesjonalne jury. Jeśli jest to seans sauna cupowy, czyli, czyli Pucharu Polski, są to sędziowie krajowi, natomiast na Mistrzostwach Polski i wyżej jest to jury międzynarodowe. Natomiast jakby aspekty, kryteria oceniania są takie same i składają się na to profesjonalizm saunamistrza oraz ogólne odczucia płynące z jego pokazu, to jak się zachowuje w saunie, czy dba o klientów, o ich bezpieczeństwo, czy jest przygotowany do tego, co przedstawia.
Wzrost temperatury w trakcie seansu, który powinien być równomierny. Techniki wachlowania oczywiście i tutaj dobrze, aby były rozmaite, ale przede wszystkim czysto wykonane. Także tutaj nie chodzi o na przykład ilość jakichś trików czy rzutów, które wykonamy w trakcie pokazu, tylko po prostu to, że są one widać opanowane. To się liczy tutaj bardziej podczas oceniania. Aromaty, ich dobór oraz odczuwalność w saunie. Jest to subiektywne, ale, no ale gdzieś tam osoby, które mają pojęcie o aromaterapii, saunamistrzowie, którzy mają szkolenia, raczej wiedzą, jak te aromaty wydozować, aby były odczuwalne. Żeby nie spalić takiego aromatu, bo to jest też istotne, czyli jak wykonywać procedurę polewania pieca. Kolejnym elementem kryterium jest, są elementy show właśnie, czyli jakby właśnie choreografia, wystrój sauny, nasze przebrania saunamistrzów i emocje, jakie przekazujemy i jak wpływamy na klientów, na, na sędziów. Te emocje powinny być oczywiście pozytywne. Nasza gra aktorska między innymi tutaj powinna jakoś wpływać na odbiór tychże emocji. Do finałów. W finałach byłem szósty raz z rzędu, także co roku udawało mi się do tych finałów dostać przez eliminacje, które wcześniej są jakby w trzech etapach, w trzech sauna cupach prowadzone w Pucharach Polski. Natomiast no, droga była wyboista, bo nie zawsze było dobrze, to znaczy z każdego wyjazdu na Mistrzostwa Polski wynosiłem jakieś doświadczenie, jakieś wnioski. Starałem się poprawiać błędy, no i uczyłem się, także cierpliwość, wytrwałość, czerpanie właśnie wniosków doprowadziły mnie do upragnionego celu w końcu, po sześciu latach. To jest ciekawa historia. Mówi się, że za każdym sukcesem mężczyzny stoi kobieta. No i nie inaczej było w moim e, przypadku. Po zeszłorocznym seansie e, Marsjanin, który też był dla mnie bardzo udany i myślałem, że tak naprawdę już nie da się tego zrobić lepiej. E, Dał mi czwarte miejsce w Polsce i dwunaste na Mistrzostwach Świata. E, Siedziałem sobie z moją dziewczyną, Eweliną, e, na kanapie i myślałem sobie, mówiąc do niej, kurde, ten Marsjanin jest tak dobry, co ja mam zrobić w przyszłym roku, żeby to pobić? No i wtedy moja dziewczyna, zrób szewca.
Pomyślałem, ale jak szewca? No po prostu pokaż historię szewca. Szewca, który jest znudzony dniem codziennym, bo nikt do niego nie przychodzi. No i nagle dostaje zlecenie naprawy butów i budzi się w nim życie na nowo. No i wtedy mnie olśniło. I tak powstał właśnie Shoemaker, czyli seans, który dał mi Mistrzostwo Polski. Mój cel na najbliższe miesiące to na pewno udany start w Mistrzostwach Świata, które już we wrześniu odbędą się w Termen Berendonk w Holandii. Fenomenalny, nowo otwarty ośrodek. No i nie ukrywam, że chciałbym tam wejść do finałowej ósemki, poprawić swój wynik z zeszłego roku. No a wtedy zobaczymy, sky is the limit. Także wszystko się może zdarzyć. Fajnie byłoby zostać mistrzem świata saunamistrzów. Myślę, że w każdej dyscyplinie i w każdym zawodzie fajnie jest być w czymś najlepszym. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że to jest bardzo trudne i czeka mnie niełatwe wyzwanie. Naprawdę poziom saunamistrzów jest fenomenalny i rywalizacja będzie trudna. No ale nie byłoby sensu startować, jeśli, jeśli nie mamy pewnych celów. Także tak, celem nadrzędnym jest osiągnięcie bycia najlepszym. Jeżeli to się nie powiedzie tym razem, no to mam już gdzieś w głowie temat na przyszły sezon, który, który być może spełni moje marzenia. Obcowanie ze sauną, po prostu nie rozstawanie się gdzieś tam z tym ręcznikiem. Trzeba, trzeba wykonywać ceremonię na tyle, na ile pozwala czas. Em, teraz mam tego czasu troszkę mniej z racji innych obowiązków, natomiast no, staram się cyklicznie, cyklicznie gdzieś, e, ćwiczyć. Ćwiczyć technikę, ćwiczyć obycie właśnie w saunie z ręcznikiem, e, ćwiczyć pewne elementy techniczne, e, na które sędziowie zwracają uwagę, takie detale. E, no i też przede wszystkim, e, kondycja, ponieważ, e, jeśli się długo nie wchodzi do sauny i, i długo się nie robi tych seansów, no to niestety później jest, e, ciężko wytrzymać, także, także trzeba. Nie ma, że boli. Moje ulubione aromaty. Hmm, pomyślmy. Ten. Rododendron. Chociaż ja wiem, a może, a może ten. Smoła drzewna.
Albo cedr himalajski. Nie, szczerze, wszystkie są moje ulubione. A dlaczego? Bo są naturalne. I to jest clue wszystkiego. Jeżeli robimy to, co robimy, to nie tylko dla nas, dla saunamistrzów, ale przede wszystkim dla klientów. Czyli chcemy serwować e, usługę na najwyższym poziomie i aby zapewnić tą usługę na najwyższym poziomie, musimy korzystać e, z najlepszych dostępnych na rynku aromatów. Takimi są właśnie te nasze w termach maltańskich. Moja ulubiona sauna. To zależy. E, jako saunamistrz e, moją ulubioną jest sauną jest ta, w której akurat mam wykonać dany seans. Czyli jeżeli jest to seans pobudzający, najbardziej lubię event, ponieważ najlepiej się do tego nadaje, najlepiej potrafi oddać ciepło. E, jeżeli mam zrobić seans bardziej kameralny, to idealne jest do tego kelo, gdzie mamy nat- kominek naturalny opalany drewnem. I tam po prostu relaks, inhalacja najlepiej wyglądają i najwięcej można wynieść wtedy z takiego seansu. Natomiast jeżeli mamy ćwiczyć na zawody i robić seanse pokazowe, no to nasza sauna panorama, która jest multimedialna i która pomieści ponad sto osób, sto dwadzieścia nawet bodaj, także jest najlepsza do trenowania przed, przed zawodami. Oczywiście to jest z punktu widzenia saunamistrza. Natomiast jeżeli bym przychodził jako klient na sauny, no to wtedy musiałbym się zastanowić, czy iść do sauny suchej, czy może kompleksowo odwiedzić także łaźnie parowe. Natomiast strefa saun to nie tylko sauny, pamiętajmy o tym. Mamy także baseny schładzające, mamy grotę śnieżną, mamy sauny kamienne. Często klienci przychodzą i oni nie wiedzą dokładnie, z jakich saun mogą korzystać. Oczywiście istnieją pewne przeciwwskazania, które na przykład eliminują ich przed wchodzeniem do tych wysokotemperaturowych saun. Natomiast nie dyskwalifikuje to ich z udziału w seansach na przykład w tężniach solnych bądź w wychładzaniu ciała lub też na przykład pobytu w saunie kamiennej, która jest fajna na stawy, reumatyzm i inne takie schorzenia. Także każdy znajdzie coś dla siebie. Moja ulubiona sauna jest ta, do której w danym momencie idę.
Hmm. Myślę, że e, trzeba po prostu przyjść. E, trzeba po prostu przyjść i przekonać się na własnej skórze. E, ludzie często nie wiedzą tak naprawdę, jak się rozwinęło saunowanie w naszym kraju i sauna jest dla nich tylko biernym odpoczynkiem. A prawda jest taka, że dziś na saunach znajdziemy wszystko. Znajdziemy sposób na odstresowanie, znajdziemy coś dla zdrowia, znajdziemy udrożnienie górnych dróg oddechowych na przykład, jeśli mamy zatkane zatoki. Znajdziemy przede wszystkim rozrywkę, tak? Czyli jeśli mam problem, czy iść dzisiaj do kina, czy do teatru, ja odpowiadam, przyjdź do sauny. Będziesz miał kino i teatr w jednym. I jeszcze jedno. Sauna to czasem temat tabu. Nie bójmy się tego przełamać. W saunie oczywiście poruszamy się bez strojów kąpielowych, ale nie nago. Także jesteśmy okryci, nasze ciała są zasłonięte ręcznikami, prześcieradłami. Także po prostu przyjdź, zobacz, przekonaj się, złap bakcyla, a może nawet znajdziesz w tym pasję i będziesz chciał zostać saunamistrzem. Jak mawiają Finowie, najpierw zbuduj saunę, a potem postaw dom. Bo sauna jest dobra na wszystko. Cześć!